Wyobraź sobie świat Marvela, w którym bohaterowie, zamiast ratować ludzi, mają tylko jeden cel – pożerać ich. Brzmi jak koszmar fana komiksów? A jednak to właśnie ta wizja stała się rzeczywistością w najnowszym serialu animowanym Marvel Zombies, który zadebiutował na Disney Plus dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To krótka, bo zaledwie czteroodcinkowa seria, która już na starcie wywołała ogromne emocje. Dlaczego? Po pierwsze, to produkcja oznaczona kategorią wiekową T V M A, a więc Marvel wreszcie pozwolił sobie na coś bardziej brutalnego, krwawego i bezkompromisowego. Po drugie, cały sezon wrzucono od razu, co tylko podkręciło binge-watchingowy szał. No i po trzecie, kto by nie chciał zobaczyć, jak ikoniczni bohaterowie, od Miss Marvel po Wandę Maximoff, muszą stawić czoła swoim zombiackim wersjom. Marvel Zombies to miks akcji, grozy i czarnego humoru, który z jednej strony daje fanom solidną porcję adrenaliny, a z drugiej prowokuje do pytań, czy ten eksperyment naprawdę ma sens w ramach M C U. Krytycy są podzieleni. Jedni chwalą intensywność i świeże podejście, inni kręcą nosem, że to tylko krwawy fanserwis bez większej głębi. Ale jedno jest pewne. Trudno przejść obok tego serialu obojętnie. W tym materiale przyjrzymy się, co w Marvel Zombies wyszło naprawdę znakomicie, a co rozłazi się jak nieświeży trup na słońcu. Zajrzymy też do opinii fanów, recenzji krytyków i porównamy całość z kultowymi komiksami. Innymi słowy, sprawdzimy, czy Marvel faktycznie tchnął nowe życie w swoje zombiaki, czy raczej odgrzał stary kotlet w mikrofalówce. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, a raczej w ekran, to klimat. Marvel w końcu odważył się postawić na coś mroczniejszego i bardziej brutalnego, a animacja, choć nie zawsze perfekcyjna, potrafi wbić w fotel. Krew leje się strumieniami, bohaterowie odpadają jak muchy, a całość ma ten postapokaliptyczny vibe, który idealnie pasuje do tematu zombie. To nie jest dziecinna bajeczka. Tutaj faktycznie czujemy, że bohaterowie mogą nie przeżyć kolejnej sceny. Drugim ogromnym plusem jest tempo akcji. Widz nie ma chwili na złapanie oddechu. Od samego początku zostajemy wrzuceni w wir walk, ucieczek i dramatycznych decyzji. Co ważne, te sceny akcji są zaprojektowane z pomysłem. Nie mamy wrażenia, że oglądamy bezmyślne machanie mieczem czy strzelanie w powietrze. Tutaj każda walka ma swój ciężar, a choreografia potrafi zaskoczyć. Zwłaszcza gdy do gry wkracza Blade, który, jak wielu recenzentów zauważyło, kradnie praktycznie każdą scenę, w której się pojawia. Trzeci element to ekipa ocalałych. Choć bohaterów jest mniej niż w klasycznych Avengers, to właśnie ta kameralność działa na plus. Postacie mają między sobą chemię, a dialogi, nawet jeśli nie zawsze błyskotliwe, potrafią rozładować napięcie.
Miss Marvel błyszczy młodzieńczą energią, a zestawienie jej z bardziej doświadczonymi postaciami tworzy ciekawy kontrast. Fani na forach zwracali uwagę, że wreszcie dostaliśmy drużynę, która nie wygląda jak kolejna kalka Avengers, tylko faktycznie ma własną tożsamość. Nie sposób też nie wspomnieć o samej atmosferze grozy. Twórcy dobrze balansują na granicy horroru i czarnego humoru. Z jednej strony mamy momenty naprawdę niepokojące, z drugiej znajdzie się miejsce na mrugnięcie okiem do fanów. To sprawia, że serial ogląda się jak dziwny miks The Walking Dead i klasycznego Marvela, a co najciekawsze, ten miks w dużej mierze działa. Do tego dochodzi muzyka. Ścieżka dźwiękowa, choć nie wybija się na pierwszy plan jak w hitach kinowych M C U, dobrze podbija napięcie i buduje atmosferę. Gdy trzeba, dodaje dramatyzmu, gdy indziej, podkręca tempo akcji. Kiedy kurz opada, a emocje po pierwszym binge'u trochę stygną, wychodzą na jaw słabości Marvel Zombies i trzeba przyznać, jest ich parę. Pierwszy i najczęściej powtarzany zarzut. Króciutka forma. Cztery odcinki, tyle. Koniec, kropka. Serial ledwie zdąży rozkręcić atmosferę, a już serwuje nam finał, który w dodatku zostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Wielu fanów porównywało to do uczucia, kiedy dostajesz pizzę, ale po trzech kawałkach ktoś ci ją zabiera sprzed nosa. Smakowało, ale czujesz, że mogło być więcej. Druga sprawa? Emocje na skróty. Twórcy wyraźnie chcieli wrzucić w ten krótki format jak najwięcej scen akcji i momentów wow, przez co zabrakło czasu na pogłębienie relacji między bohaterami. Jasne, ekipa ocalałych ma fajną chemię, ale często czujemy, że ich dramaty są odgrywane trochę na siłę, jakby ktoś wciskał przyspieszony przycisk na pilocie. No i jest jeszcze kontrowersja numer jeden. Wanda Maximoff. Krytycy i fani dość zgodnie podzielili się w opiniach. Jedni twierdzą, że to naturalne, iż Wanda staje się głównym Big Badem, bo jej moc w świecie zombie jest przerażająca. Inni jednak wytykają Marvelowi, że po raz kolejny robi z niej potwora, zamiast pozwolić jej na odkupienie. To już trzeci raz, kiedy Wanda w M C U zostaje przedstawiona jako zagrożenie i część widzów uznała to za zwykłe odgrzewanie kotleta. Trzeci problem. Animacja. O ile sceny akcji wyglądają efektownie, to w spokojniejszych momentach, gdy kamera skupia się na twarzach bohaterów, animacja bywa nierówna. Fani na Reddicie śmiali się, że niektóre ujęcia wyglądają, jakby ktoś odpalił tryb średnia jakość w ustawieniach gry. To niby drobiazg, ale w produkcji tak głośnej i sygnowanej przez Marvela oczekiwania były wyższe.
Na deser mamy cliffhanger. Z jednej strony to standardowy zabieg, żeby widzowie chcieli więcej. Z drugiej, przy braku oficjalnego potwierdzenia drugiego sezonu, część fanów czuje się oszukana. Dali nam tylko przystawkę, a deseru już brak, pisał jeden z recenzentów. I faktycznie, zakończenie bardziej frustruje niż satysfakcjonuje. Marvel Zombies to jazda bez trzymanki, ale chwilami ma się wrażenie, że twórcy za bardzo skupili się na mięsku, a zapomnieli o sercu. Serial wciąga, ale nie zostawia po sobie tak mocnego śladu, jakiego moglibyśmy się spodziewać. To trochę jak z tanim horrorem. Bawi, straszy, ale za miesiąc pamiętasz głównie krew, a nie bohaterów. Odcinek pierwszy. Głód bohaterów. Startujemy z grubej rury. Świat Marvela pogrąża się w chaosie, a bohaterowie, których znamy i kochamy, zamieniają się w zombie. Klimat to mieszanka szoku i brutalności. Od razu wiadomo, że to nie jest zwykła animacja M C U. Najmocniejsza scena? Pierwsze spotkanie drużyny ocalałych z jednym z najbardziej znanych Avengerów w wersji zombie. Plus świetne otwarcie i klimat horroru. Minus tempo tak szybkie, że nie każdy zdąży złapać oddech. Odcinek drugi. Drużyna ocalałych. Tutaj akcja zwalnia o pół kroku, a twórcy dają nam czas, by lepiej poznać bohaterów, którzy jeszcze nie zostali pożarci. Pani Marvel przejmuje pałeczkę energicznej liderki, a Blade pokazuje, dlaczego fani tak na niego czekali. Plus ciekawa dynamika drużyny i parę naprawdę kreatywnych scen walki. Minus emocje między bohaterami są trochę po łebkach. Odcinek trzeci. Królowa Chaosu. To moment, w którym na scenę wchodzi Wanda Maximoff i robi to w sposób, który kompletnie zmienia zasady gry. Odcinek jest intensywny, pełen grozy i napięcia, a Wanda w wersji zombie to naprawdę koszmar na sterydach. Plus mocna atmosfera, świetne sceny starć. Minus dla wielu fanów déjà vu, bo Wanda znów pełni rolę złoczyńcy. Odcinek czwarty. Ostatnia nadzieja. Finał zamyka całą historię, a może raczej zostawia ją otwartą, szerzej niż bramy Hogwartu po ataku Voldemorta. Cliffhanger, który dzieli fanów. Jedni uważają go za genialny haczyk, inni za tanie zagranie. Plus widowiskowe sceny finałowe. Widać budżet na efekty i pomysł na rozwinięcie. Minus brak satysfakcjonującego zakończenia. Czujemy niedosyt i pytanie, to wszystko? Cały sezon ogląda się szybko. To raptem nieco ponad dwie godziny materiału. Z jednej strony to plus, bo nie ma dłużyzn, z drugiej minus, bo fani Marvela są przyzwyczajeni do większej epiki. To bardziej shot espresso niż wielki filmowy obiad.
Zanim ktokolwiek zobaczył animowaną Wandę szarpiącą się o żywe mięso, świat Marvela miał już swoją legendarną serię komiksową Marvel Zombies. To tam narodził się pomysł, że bohaterowie, zamiast ratować ludzkość, pożerają ją kawałek po kawałku. Komiksy Roberta Kirkmana, czyli twórcy The Walking Dead, były pełne groteskowej przemocy i czarnego humoru. Bohaterowie Marvela przechodzili tam przez totalną dekonstrukcję. Spider-Man płakał, że pożarł własną rodzinę. Kapitan Ameryka walczył z dziurą w głowie, a Hulk... Cóż, Hulk pożerał wszystko, co się rusza. I tu pojawia się pierwsza różnica. Serial Disney Plus jest znacznie łagodniejszy niż komiks. Jasne, oznaczenie T V M A pozwoliło na krew i brutalność, ale nadal nie zobaczymy tu najbardziej obleśnych, szokujących scen znanych z kart komiksów. To jest wersja dla szerszej publiki, wciąż mocna, ale jednak bardziej kontrolowana. Drugi punkt odniesienia to odcinek What If Zombies, który zadebiutował w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tam po raz pierwszy w M C U zobaczyliśmy świat pogrążony w zombie apokalipsie, a widzowie tak bardzo polubili tę konwencję, że Marvel postanowił pójść o krok dalej i dać nam osobny serial. What If było jednak bardziej jednorazowym eksperymentem, godzinna wariacja na temat. Marvel Zombies rozwija ten pomysł w czteroodcinkową historię, ale, i tutaj pojawia się problem, nie do końca wykorzystuje potencjał. Czego zabrakło względem komiksów? Przede wszystkim ikonicznych postaci. Brak Fantastycznej Czwórki, brak X-Menów, a to właśnie oni byli jednym z filarów komiksowej wersji. Powód jest prozaiczny. Prawa autorskie, budżet i ograniczenia M C U. W serialu skupiono się więc na tych bohaterach, do których Marvel miał swobodny dostęp, a efekt końcowy, choć ciekawy, nie ma tego samego rozmachu co oryginał. Jednocześnie trzeba docenić, że twórcy starali się zachować ducha What If. Widać podobną mieszankę horroru, akcji i humoru, a także eksperymentowanie z alternatywną wersją znanych bohaterów. Różnica jest taka, że What If Zombies był krótką ciekawostką, a Marvel Zombies próbuje być czymś więcej. Choć, jak zauważają krytycy, nie zawsze się to udaje. Jeśli ktoś zna komiksy, będzie czuł niedosyt i brak najbardziej ekstremalnych momentów. Jeśli zna tylko M C U i What If, dostanie rozwinięcie pomysłu, które potrafi bawić, ale raczej nie wbije się do panteonu kultowych historii. To taki kompromis między fanserwisem a próbą stworzenia czegoś własnego.
Kiedy kurz opadł, a binge watch dobiegł końca, zaczęły spływać oceny. I jak to zwykle z Marvelem bywa, opinie rozjechały się jak zombie po centrum handlowym. Na Rotten Tomatoes serial zebrał średnio około sześćdziesięciu paru procent od krytyków. To znaczy oficjalne recenzje były umiarkowanie pozytywne, ale raczej bez entuzjazmu. Krytycy chwalili intensywność, brutalność i odwagę Marvela, by w końcu zrobić coś dla dorosłych widzów, ale narzekali na płytkie emocje i zbyt szybkie tempo. Jeden z recenzentów porównał serial do fast foodu. Smaczny w trakcie, ale chwilę później czujesz, że czegoś w nim brakowało. Widzowie okazali się bardziej wyrozumiali. Na tych samych agregatach oceny od publiczności skakały bliżej siedemdziesięciu kilku procent. Fani Marvela docenili, że wreszcie dostali coś świeżego, brutalnego i klimatycznego. Idealny seans na wieczór w okolicach Halloween. Na Reddicie i forach pojawiały się komentarze w stylu „to najlepsze, co animowane M C U pokazało od dawna” albo „wreszcie czuję, że Marvel potrafi być naprawdę mroczny”. Ale pojawiły się też głosy krytyczne. Najczęściej przewijało się narzekanie na cliffhanger. Dlaczego Marvel wrzucił nam przystawkę zamiast pełnego dania? Sporo osób czuło też, że Wanda jako główny przeciwnik to powtarzanie tego samego motywu, a cztery odcinki to zdecydowanie za mało, by rozwinąć fabułę i relacje bohaterów. Media branżowe też podzieliły się w opiniach. Collider pisał, że serial nie zawsze wstaje z grobu jak należy. A V Club ocenił go jako dużo mięsa, mało serca. A Screen Rant stwierdził, że to krwawa jazda, która mimo wad daje masę frajdy. Marvel Zombies nie jest arcydziełem, które zrewolucjonizuje M C U, ale też nie jest kompletną klapą. To taki środkowy poziom. Dla części widzów świetna, krwawa zabawa, dla innych zmarnowany potencjał. W liczbach wychodzi coś w rodzaju zombie średniak, ale z potencjałem na więcej, jeśli dostaniemy drugi sezon. I tak oto dochodzimy do pytania, które od dnia premiery dręczy zarówno fanów, jak i krytyków. Czy Marvel Zombies zasługuje na drugi sezon? Z jednej strony argumentów za jest całkiem sporo. Serial mimo wszystkich wad ma solidny klimat, dobrze sprawdza się jako szybka, brutalna rozrywka i udowadnia, że Marvel potrafi bawić się konwencją. Co więcej, zakończenie pozostawia ogromne pole do dalszej opowieści. Cliffhanger wręcz krzyczy: hej, to dopiero początek. No i nie zapominajmy o potencjale komiksów. Tam materiału źródłowego jest wystarczająco dużo, by zrobić kilka sezonów i wciąż mieć świeże pomysły. Z drugiej strony są też mocne głosy przeciw. Wielu widzów narzeka, że Marvel zamiast budować spójną i głęboką historię, wolał pójść na skróty i wrzucić trochę krwi, trochę akcji i głośne nazwiska. Jeśli drugi sezon miałby być powtórką z rozrywki, kolejnym fanserwisem bez serca, to część fanów wolałaby, żeby projekt nie wracał.
Pojawia się też obawa, że Marvel Zombies skończy jak inne poboczne projekty M C U, szybko zapomniane, odhaczane jako eksperyment. Oficjalnie Marvel nie potwierdził jeszcze kontynuacji. Twórcy sugerują, że wszystko zależy od odbioru i budżetu, a jak wiadomo, kasa w Disneyu rządzi się swoimi prawami. A więc, czy chcemy drugiego sezonu? Odpowiedź brzmi tak, ale pod warunkiem, że Marvel wyciągnie lekcje z pierwszego. Potrzeba więcej czasu na bohaterów, mniej pójścia na łatwiznę i odwagi, by pociągnąć historię dalej niż tylko do kolejnego cliffhangera. Bo potencjał jest ogromny, trzeba go tylko mądrze wykorzystać. I tu zostawiamy pałeczkę w waszych rękach. Czy waszym zdaniem Marvel Zombies to genialny eksperyment, czy raczej średni fast food w świecie M C U? Która scena najbardziej zapadła wam w pamięć? A może uważacie, że serial powinien zakończyć się na tych czterech odcinkach i zostać ciekawostką zamiast ciągnąć historię na siłę? Dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i wpaść na kolejne nasze materiały, bo bez tego żaden zombie Marvela nie ma prawa powstać z grobu.